Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.
Monika Kuszyńska będzie reprezentowała nasz kraj na tegorocznym konkursie Eurowizji. Serca widzów wokalistka chce podbić piosenką napisaną specjalnie na tę okazję, In the Name of Love. Konkurs dla artystki to kolejne wyzwanie, któremu, jak podkreśla, na pewno stawi czoła.
To jest duża i stresująca rzecz, ale wiem, że z Polski będzie płynąć, no głosy nie mogą, bo tylko z zagranicy mogą, ale na pewno wiem, że, że wiele osób deklaruje dobrą energię i, i wsparcie takie mentalne, to jest mi bardzo potrzebne. Skoro się to dzieje, to dzieje się po coś. I ja zawsze tak podchodzę do wszystkiego, co się w moim życiu dzieje. I, i trzeba to się z tym zmierzyć i wykorzystać najlepiej, jak się, jak można. Uznałam, że skoro tam jadę, to pewnie jestem po coś potrzebna tam. I z tym założeniem jadę. Nie chcę się z nikim mierzyć, ścigać, tylko służyć swoim życiem. I wanna tell you, it's gonna be better. You got a greatness within you. Beyond the fear, let's feel the breeze.
Dodajmy, że sześćdziesiąty konkurs piosenki Eurowizji zostanie zorganizowany dziewiętnastego, dwudziestego i dwudziestego trzeciego maja w Wiedniu.